Cześć, witajcie ponownie na naszym pachnidełkowym kanale. Jak już pewnie zauważyliście, dziś nie będziemy rozmawiać o perfumach, a otworzymy sobie wspólnie kalendarz adwentowy z kosmetykami do makijażu marki ARTDECO. Sam wygląd kalendarza bardzo mi się podoba, jest on fajnie wykonany i z przodu i tutaj po bokach mamy okienka. Okienek jest oczywiście dwadzieścia cztery, żebyśmy mogli od pierwszego grudnia aż do Dnia Bożego Narodzenia otwierać po jednym okienku i codziennie robić sobie taki mały prezent. Kalendarz ten znajdziecie teraz w promocyjnej cenie dwieście siedemdziesiąt sześć złotych na naszej stronie pachnidełko kropka p l, a po otwarciu wszystkich okienek przeliczymy sobie wartość kosmetyków, które w nim znajdziemy. Także nie przedłużając, przejdźmy już do otwierania. Wracam z trochę innej perspektywy, żebyście wszystko dobrze widzieli i zaczynamy od okienka pierwszego. W okienku pierwszym mamy pomadkę, dość intensywny czerwony kolor. Okienko numer dwa jest tutaj z boku i mamy w nim różowy lakier do paznokci. Trójeczka, a w trójce mamy próbkę podkładu. Fajna opcja, żeby sprawdzić sobie kolor, formułę. Czwórka. Okienko numer cztery również znajduje się z boku. I mamy tutaj cień do powiek. Piąteczka z tej strony. I tutaj mamy pacynkę do cienia. Teraz będzie szóstka, czyli Mikołajki. I tutaj mamy tusz do rzęs dodający objętości. Przejdźmy teraz do okienka numer siedem. I w okienku numer siedem znajdziemy sto kasetka na cienie, magnetyczna, do której możemy włożyć sobie poprzedni cień. Z lusterkiem, więc bardzo fajna opcja nawet do torebki. Przejdźmy dalej. Okienko numer osiem. Mamy je tutaj. I w okienku numer osiem mamy kosmetyk do brwi. Okienko numer dziewięć. Musimy je najpierw znaleźć i jest tutaj.
W okienku numer dziewięć mamy puder. Tutaj przy połączeniu tych dwóch elementów zyskujemy kosmetyk do brwi. Teraz dziesiąteczka. I w okienku numer dziesięć mamy bazę i top do lakieru, więc fajnie można połączyć sobie z tym różowym lakierem, który mieliśmy wcześniej w okienku. I w okienku numer jedenaście mamy takie kapsułki. Są kapsułki kolagenowe, można dodać je na przykład do kremu, pod makijaż, nawilżające. I przyszła pora na okienko numer dwanaście, a w okienku numer dwanaście mamy róż do policzków. Bardzo ładny kolor. Myślę, że dość uniwersalny i też jak najbardziej można umieścić go w paletce. Teraz okienko numer trzynaście jest dosyć spore, więc pewnie coś fajnego w nim znajdziemy. I w okienku numer trzynaście mamy dwukolorowy bronzer do twarzy, również z lusterkiem, pełnowymiarowy. Teraz okienko numer czternaście. I w okienku numer czternaście mamy kredkę do oczu w kolorze czarnym. Okienko numer piętnaście. Jest to błyszczyk do ust w bardzo ładnym różowym kolorze. Okienko numer szesnaście. Jak widzicie, pomagam sobie nożyczkami, bo paznokcie mogłyby ucierpieć. I w szesnastce mamy kredkę do oczu w brązowym kolorze. Teraz okienko numer siedemnaście jest tutaj z boku. I w siedemnastce mamy pomadkę w bardzo ładnym kolorze nude. Jeżeli chodzi o okienko numer osiemnaście, to w osiemnastce mamy czerwony lakier do paznokci, więc kolor idealny na świąteczny czas. Zbliżamy się już do końca kalendarza. Zostało nam okienko dziewiętnaście i w okienku numer dziewiętnaście mamy żel do stylizacji brwi. W okienku numer dwadzieścia mamy kredkę konturówkę do ust w różowym kolorze, więc będzie idealnie pasować do wcześniejszej pomadki. dwadzieścia jeden.
I tutaj w okienku dwadzieścia jeden mamy brokatowy liner. Okienko dwadzieścia dwa jest tutaj z boku. I w okienku dwadzieścia dwa mamy beżowy cień do powiek. Możemy go sobie właśnie umieścić w tej kasetce. Okienko dwadzieścia trzy jest tutaj. I w tym okienku mamy pomadkę. Pomadkę jest w takim troszkę śliwkowym, wiśniowym kolorze. Coś takiego. I ostatnie okienko, czyli okienko dwadzieścia cztery i w tym okienku znajdziemy bazę pod makijaż, rozświetlająca, pełnowymiarowy kosmetyk, więc bardzo fajnie. I w ten sposób otworzyliśmy cały nasz kalendarz. Przejdźmy teraz do podsumowania naszego unboxingu i przeliczając na szybko wartość tych wszystkich kosmetyków, które znaleźliśmy w kalendarzu, biorąc pod uwagę pełnowartościowe kosmetyki, które możemy znaleźć na przykład na naszej stronie pachnidełko kropka p l, wartość ta wyniosła prawie siedemset złotych, także myślę, że naprawdę warto, szczególnie jeżeli tak jak ja co roku odliczacie dni do świąt, cieszycie się tym czasem i lubicie go sobie dodatkowo umilić oraz jeśli lubicie testować kosmetyki. Ja na przykład jestem bardzo ciekawa tego bronzera i bazy, także nie przedłużając, uciekam je testować, a Wam życzę miłego dnia i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na naszym pachnącym kanale. Pa!